Witam Was bardzo serdecznie w siedemnastej części kursu do matury podstawowej z matematyki. W tej części omówimy sobie jeden z moich ulubionych typów równań, mianowicie równania zapisane w postaci iloczynowej. Takie równania musimy umieć rozwiązywać na maturze. Zacznijmy właśnie od tego, że rozwiążemy sobie przykład, który nam podała Centralna Komisja Egzaminacyjna, x razy x plus jeden razy jeszcze x minus siedem równa się zero. Takie równanie jest dane w postaci iloczynowej, jeżeli po lewej stronie mamy iloczyn kilku czynników, a po prawej stronie zero. Wtedy możemy bardzo łatwo rozwiązać takie równanie, ponieważ iloczyn kilku czynników jest równy zero, jeżeli któryś z tych czynników się wyzeruje. Czyli albo gdy ten pierwszy czynnik, czyli x jest równy zero, albo gdy drugi czynnik, czyli x plus jeden jest równy zero, albo gdy trzeci czynnik, czyli x minus siedem jest równy zero, otrzymaliśmy trzy prościutkie równania. Z pierwszego od razu mamy pierwsze rozwiązanie, z drugiego w drugim kroku natychmiast otrzymujemy x równe minus jeden, drugie rozwiązanie i trzecie rozwiązanie x równe siedem. Jak widzicie zatem równania tego typu są bardzo prościutkie, rozwiązuje się je niezwykle miło, nie ma żadnych skomplikowanych rachunków, trudno się pomylić, praktycznie pewne punkty, jeżeli coś takiego pojawi się na maturze, a często się pojawia w takiej czy innej postaci. Czasami sami sobie w zadaniu generujemy równanie tego typu i musimy je rozwiązać. W żadnym wypadku nie opłaca się wówczas mnożyć tych nawiasów, tylko byśmy sobie skomplikowali sytuację. Moglibyśmy otrzymać równanie kwadratowe w postaci ogólnej trzeciego stopnia, wyższych stopni, coś bardzo ciężkiego, co jest rozwiązać innym sposobem niezwykle trudno, jak nie przez postać iloczynową. Takiego równania nam nie dadzą na maturze zapisanego w postaci ogólnej w stopniach wyższym niż drugi, czyli równań trzeciego, czwartego stopnia, takich skomplikowanych być nie może, mogą być tylko w postaci iloczynowej. No a taką postać bardzo lubimy, rozwiązuje się to bardzo prościutko. Prześledź, prześledźmy może cały mechanizm na kolejnym przykładzie. Zróbmy sobie może jakiś taki trudniejszy przykład, x kwadrat plus dwa w pierwszym nawiasie, w kolejnym nawiasie x kwadrat minus trzy. Tak na dobrą sprawę tych nawiasów mógłbym tutaj napisać, ile mi się podoba, to nie wpłynie na trudność zadania, ewentualnie na długość rozwiązania. Może x minus pi sobie napiszemy, żeby wyglądało groźniej trochę, żeby cokolwiek się tu działo. No i dobra, i spróbujmy rozwiązać takie równanie. Iloczyn czterech nawiasów równy zero, gdy któryś z tych nawiasów się zeruje, czyli piszemy po kolei x kwadrat plus dwa równa się zero lub drugi nawias x kwadrat minus trzy równa się zero lub trzeci nawias x plus jeden równa się zero, no i na końcu czwarty nawias x minus pi równa się zero. Rozwiązujemy po kolei. X kwadrat równa się minus dwa.
Co my tu mamy? Ano równanie sprzeczne. Kwadrat nie może być ujemny, czyli tu nie ma rozwiązań. Z pierwszego nawiasu piszemy, że to równanie jest sprzeczne. No i lecimy dalej. X kwadrat równa się trzy. Tu jest już dobrze, dodatnia liczba, czyli x może być równy albo pierwiastek z trzech, albo x może być równy minus pierwiastek z trzech. Pamiętamy, że równanie kwadratowe może mieć dwa rozwiązania i zazwyczaj ma dwa rozwiązania. Musimy o tym pamiętać, ale nie możemy się też dać złapać, tak jak tu w tym pierwszym równaniu. Jak mamy liczbę ujemną, to wtedy nie ma rozwiązań w ogóle. To mamy już takie dwa rozwiązania, możemy sobie podkreślić pierwsze, drugie lub z tego mamy x równe minus jeden, trzecie rozwiązanie, lub z czwartego tego nawiasu x równa się pi, mamy rozwiązanie czwarte. Łącznie cztery rozwiązania ma to nasze równanie. Także znowu liczba nawiasów się zwiększyła, stopień tego wielomianu, który tutaj stoi po lewej stronie naszego równania, już jest duży, bo tu mamy dwa plus dwa to jest cztery, plus jeden pięć, plus jeden szósty stopień. Gdybyśmy wymnożyli te nawiasy, to otrzymalibyśmy x w szóstej potędze. Byłoby to wtedy niezwykle trudne równanie do rozwiązania, a w postaci iloczynowej jest banalne. Takie może się pojawić na maturze, to dla nas nie będzie żaden problem, rozwiążemy błyskawicznie. Do takiego zadania może się oczywiście py- pojawić pytanie, wskaż największe rozwiązanie. No to to już jest trochę trudniejsze pytanie, bo musimy rozwiązać i wybrać mądrze największe rozwiązanie. W tym przypadku największym rozwiązaniem byłoby pi, bo to jest w oszacowaniu trzy przecinek czternaście, drugie pod względem wielkości jest pierwiastek z trzech, potem minus jeden, a najmniejszy jest minus pierwiastek z trzech. Czyli musimy umieć rozpoznawać liczby, dobrze je zaznaczyć na osi liczbowej, szacować, która jest większa, która mniejsza, żeby wskazać dobrą odpowiedź do zadania, jeżeli byłoby właśnie takie pytanie. Wrócimy do rozwiązywania jednak naszej postaci iloczynowej. Napiszmy sobie może kolejny przykład, przykład trzeci. Napiszemy sobie teraz coś istotnie trudniejszego, mianowicie wyjdziemy spoza tego schematu i zrobimy sobie taki przykład. dwa x do trzeciej, załóżmy plus osiem x równa się zero. Teoretycznie, wydaje mi się, głowy nie daje, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent takiego równania nie powinni nam dać na poziomie podstawowym, bo nie jest on zapisany w postaci iloczynowej, a jest stopnia wyższego niż trzeci i nie, na, i nie takiego prostego typu x do trzeciej równa się osiem. Jest to już bardziej skomplikowane równanie, aczkolwiek rozwiązuje się je też bardzo prosto, bo możemy wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias. Być może mogliby dać coś takiego, bo umiejętność wyciągania wspólnego czynnika przed nawias jest obowiązkowa na maturze. Trzeba umieć to robić. No to wyciągnijmy tutaj wspólny czynnik przed nawias. To jest dwa x i w nawiasie zostaje z pierwszego x kwadrat plus z drugiego zostaje nam po prostu cztery równa się zero. No i już mamy postać iloczynową.
Nie jestem pewien, czy takie przejście jest dozwolone na poziomie podstawowym, na rozszerzonym na pewno. Do dwa tysiące piętnastego roku takie równania spokojnie mogły się pojawiać na maturze podstawowej. Potem wydaje mi się, że już odeszli od tego typu równań, ograniczają się tylko od razu do postaci iloczynowej, czyli mogliby dać równanie tej postaci. Gdyby się jednak zdarzyło, że dadzą coś takiego, może się tak chyba zdarzyć, tu trudno mi to przewidzieć, to musicie być przygotowani. Jak się pojawi taki napis, to zawsze da się wyciągnąć wspólny czynnik przed nawias i wtedy po prostu wyciągacie, robicie sobie postać iloczynową i dalej jedziecie tak samo jak w przykładzie pierwszym, drugim, tu już nic strasznego się nie wydarzy. Mamy iloczyn dwóch czynników równy zero, no to pierwszy czynnik, czyli dwa x, może być równy zero lub drugi czynnik, czyli x kwadrat plus cztery może być równy zero, stąd wychodzi x równe zero, a stąd wychodzi x kwadrat równe minus cztery, czyli mamy równanie oczywiście sprzeczne. Tutaj nie ma rozwiązań, czyli mamy tylko jedno rozwiązanie tego równania. Na sam koniec może zróbmy sobie jeszcze jeden przykład tego typu, żeby jednak było cokolwiek trudniejszego, no bo za samym hasłem postaci iloczynowej tu nic trudnego nie można wsadzić. Tu naprawdę równania tego typu rozwiązuje się bardzo prosto. No to zróbmy sobie jeszcze jedno równanie z wyciąganiem czynnika przed nawias, żebyśmy byli na wszelki wypadek przygotowani na taką ewentualność. Dajmy sobie coś takiego. X do trzeciej plus pięć x kwadrat plus sześć x równa się zero. Jaki tu mamy wspólny czynnik? Oczywiście x występuje w każdym wyrażeniu. To go przedpiszemy przed nawiasem, a w nawiasie zostaje nam z x do trzeciej x kwadrat, z pięć x kwadrat zostaje nam pięć x, a z sześciu x po prostu sześć, to się równa zero. Mamy postać iloczynową, no to piszemy pierwszy czynnik równy zero lub drugi czynnik, czyli x kwadrat plus pięć x plus sześć równa się zero. Obstawiałbym generalnie na maturze, jakby się miało pojawić tego typu równanie, to od razu w tym drugim kroku, że raczej by od nas nie oczekiwali tego wyciągnięcia przed nawias, aczkolwiek gdyby się pojawiło takie, no to wyciągamy, no i mamy od razu postać iloczynową. Tutaj mamy od razu jedno rozwiązanie, a kolejne rozwiązania, o ile istnieją, to otrzymalibyśmy z tego równania kwadratowego, standardowo licząc deltę x jeden i x dwa, albo jak ktoś jest sprytny i dostrzeże, to może sobie zamienić to wyrażenie w postaci ogólnej też na postać iloczynową w taki sposób, że napiszę x plus trzy razy x plus dwa. Skąd ja to wiedziałem? Ano iloczyn trójki i dwójki daje szóstkę, a suma tych liczb piątkę.
To jest taki chytry sposób dla osób, które są trochę wprawione właśnie w tego typu wyrażeniach, że można szybko dostrzegać postać iloczynową takiego wyrażenia kwadratowego i dzięki temu bardzo szybko rozwiązywać tego typu równania bez delty x jeden i x dwa. Tu od razu widzimy, że ten nawias zeruje się dla x równego minus trzy, a ten drugi dla x równego minus dwa, czyli mamy dwa takie kolejne rozwiązania tego równania wielomianowego. Tę metodę zamieniania postaci ogólnej na postać iloczynową jeszcze dokładniej omówiłem w takim oddzielnym filmiku, który dam jako pierwszy w zbiorku do tej części kursu. Oczywiście link do zbiorku, jak i do całego kursu znajduje się w opisie filmu, także możecie tam sobie zajrzeć i jeszcze potrenować tego typu przykłady. No a w tym nagraniu to już chyba byłoby na tyle, także dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie.